To był kolejny egzamin w życiu Ani. Kolejny zdany na piątkę. Dla dziewczyny, która od dziecka choruje na porażenie mózgowe, studiowanie było największym marzeniem.
Cieszę się, że mam przytomny umysł, że mi się dużo rzeczy chce po prostu, że chce mi się żyć.
I przez życie Ania idzie jak burza, choć porażenie mózgowe spowodowało, że właśnie z chodzeniem ma największe problemy.
W społeczeństwie powinny być osoby niepełnosprawne widoczne, ponieważ to nie jest coś, co nas powinno ograniczać. Czy powodować to, że zamkniemy się w czterech ścianach i będziemy się nad sobą użalać. Bo życie jest zbyt piękne, żeby tak robić.
Ania, najpierw kilkaset metrów pokonujesz na piechotę, potem autobus, potem przesiadka do tramwaju. I jeszcze na koniec po prostu jakaś makabryczna liczba schodów. Dziewczyno, skąd ty masz tyle siły?
<laughs> Nie wiem, po prostu mam. Jak człowiek ma marzenia, to zrobi wszystko, żeby je osiągnąć. Te studia to jest moje marzenie, a marzenia trzeba spełniać, jeżeli można, prawda?
Ania jest osobą otwartą, ciepłą, jest niesamowicie sympatyczna, otwarta na pomoc dla innych. Prócz tego ma po prostu tak wielkie serce, że mało, mało kto potrafi tak pomagać jak ona.
Teraz jednak to Ania potrzebuje pomocy. Studentka od 3 lat walczy o przyznanie jej renty inwalidzkiej.
Pan doktor stwierdził, że jestem taka zdrowa, że mogę być nawet listonoszką, co wprawiło mnie w niemałe osłupienie. No i tej renty nie dostałam.
Co ciekawe, 2 lata wcześniej inny lekarz orzecznik stwierdził u Ani Kryś częściową niezdolność do pracy. Co więc zmieniło się w ciągu 24 miesięcy?
Lekarz orzecznik, który badał tę panią, uznał, że na przestrzeni 2 lat, które minęły od poprzedniego badania, zniknęły objawy, które sprawiały, że ta pani została uznana za częściowo i okresowo, bo to jest ważne, okresowo i częściowo niezdolną do pracy. W związku z tym uznał, że jest zdolna do wykonywania zawodu, do którego została wykwalifikowana, czyli do pracy biurowej.
Mówi pan, że zniknęły objawy, znaczy porażenie mózgowe nie może się cofnąć, więc te objawy nie zniknęły.
Zniknęły pewne objawy. Nie będziemy rozmawiać o sprawach dokumentacji medycznej.
Rzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie chciał rozmawiać o stanie zdrowia Anny Kryś, bo jak tłumaczy, to nie stan zdrowia ma decydujące znaczenie.
Lekarze orzecznicy badają dla potrzeb społecznych, a nie medycznych. My badamy, czy do wykonywania konkretnych czynności, konkretnej pracy zdolność pacjenta jest wystarczająca. Jeżeli jest niezdolny, wtedy jest mu przyznane świadczenie rentowe. Jeżeli jest zdolny,
Czy to oznacza, że ZUS bada, jeżeli na przykład jest jakaś osoba chora, to ZUS sprawdza listę zawodów i jeżeli znajdzie jeden zawód, w którym ona może się odnaleźć, to wtedy nie przyznaje renty?
jest możliwość ubiegania się o świadczenie rehabilitacyjne, jest możliwość również przekwalifikowania do innego zawodu.
Opinię lekarzy z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych podzieliła też część biegłych powołanych przez sąd. Nie wszyscy jednak byli zgodni. W aktach sprawy znajduje się także opinia, która wskazuje, że Annie Kryś renta inwalidzka się należy. Pod dokumentem tym podpisało się trzech lekarzy, w tym neurolog Anna Pawłowska. Pani zdaniem, jak wynika z tej opinii, jej renta się należy. Czy dzisiaj by pani tę opinię podtrzymała?
Na pewno tak.
Dlaczego?
Dlatego, że pani Ania była osobą, jest osobą niepełnosprawną, która starała się pracować i kształcić i w czasie pracy doszło do pogorszenia jej stanu zdrowia, tym samym świadczenia rentowe jak najbardziej na tamtą chwilę jej się należały.
I paradoksalnie okazuje się, że te studia są niemałą przeszkodą też w tym, żeby mieć rentę, ponieważ pani sędzina na sprawie jakby, nie wiem, dyskredytowała to, po co poszłam tam na te studia, na co mi one są, że one paradoksalnie zmniejszają, a nawet wręcz uniemożliwiają mi otrzymanie renty, ale ja nie żałuję, bo to jest moje marzenie i nawet gdyby te studia nie dały mi nic, to kiedyś tam będę mogła sobie powiedzieć, że miałam taką szansę i spróbowałam, wykorzystałam ją.
Dzięki studiom Ania dostaje stypendium. Stara się też pracować tyle, na ile pozwalają jej siły. By jej stan się nie pogorszył, potrzebne są też kosztowne leki i równie droga rehabilitacja. Ile wydajesz miesięcznie na leki?
No, w granicach 500 zł. A renty miałam 400.
Ania nie chce i nie może się więc poddać. Jej sprawą zainteresowaliśmy jednego ze śląskich prawników, który zadeklarował, że za darmo pomoże chorej studentce.
Sprawa jest niestety typowa, czyli polskie przepisy dotyczące ubezpieczeń i świadczeń z ubezpieczeń społecznych są niezwykle rygorystyczne i skupiają się na wypełnieniu wszelkich wymogów z tych przepisów, a nie na samej sytuacji osoby jako takiej.
Ten problem niestety robi się coraz większy i to dopięcie budżetu, konieczność dopięcia budżetu powoduje, że szuka się oszczędności wszędzie, no a najłatwiej tam, gdzie można ludziom coś na podstawie konkretnych dokumentów, nie wiem, odebrać, skrócić, zmniejszyć.
Ania egzamin z prawa na studiach zdała na czwórkę. W życiu na pewno by oblała, zwłaszcza że mimo swoich doświadczeń w walce o rentę nadal uważa, że...
Człowiek jest człowiekiem, a nie przepisem w jakimś tam paragrafie.
Robert Jałocha, TVN24.
A ja przypominam, że Kontakt 24 cały czas jest do